Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raider 2. Dzisiaj trafiliśmy do poziomu Offshore Rig, czyli do platformy wiertniczej, Boże. <laughs> Dostaliśmy po łbie, zabrali nas tu, Lara się obudziła i zabrali nam bronię. Ja nie mam żadnych broni. Jak to typowo w Tomb Raiderach od 1 do 3 musi być poziom, w którym nie mamy broni. Więc tutaj też się stało. Musimy się stąd wydostać. I czekajcie, muszę sobie przyciszyć trochę. Dobra. Hop. Dobra. Tu mamy wyjście w ogóle. To jest czasówka. Więc od razu run. Zapisów ile sobie ustawiłem? Jeden. <laughs> Myślę, że jeden wystarczy. Tu nam od razu napierniczają. Ogólnie są dwa sposoby na przejście tego. Pokażę wam pierwszy, który chyba nie wiem, czy taki powinien być, czy nie. A może to jest tak specjalnie, że jest kilka rozwiązań. Tam widać sekret. I tutaj jest wielki wiatrak, który nas by wciągnął, więc tu trzeba sobie dźwignię przeciągnąć. Jeden zapis i ciekawostka jaka jest, to znajdujemy się na Morzu Śródziemnym. Chyba. <laughs> Tak. Morze Śródziemne. Myślę, że tutaj więcej ciekawostek nie potrzeba.
No bo w sumie nie wiem jakie. No to jest zwykła platforma wiertnicza i oni tu szukają tego statku. Maria Doria. Jesteśmy na Morzu Śródziemnym, tak. Więc troszkę dalej. Już nie w Wenecji. I tu jest dźwignia. O Jezus, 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 Lara, nie! Zapomniałem o powietrzu! Płyń! Dobra, żyję. Tam jest dźwignia właśnie, którą pociągnąłem i ona nam odblokowała klapę do sekretu. I to w sumie tyle z tego sekretu. W ogóle dużo teraz nagrywam sobie Tomb Raider 2. Bo się wciągnąłem, bo lubię tę część. Bardzo, bardzo, bardzo. I tu się klapa otworzyła. I tu jest sekret pierwszy. Tada. I teraz trzeba wrócić. Gdzie będą dwa następne? Czy ja pamiętam? No jeden pamiętam. Ten złoty, a srebrny gdzie będzie? A, też pamiętam. No srebrny akurat bardzo schowany to nie jest. Nawet bardzo. W ogóle nie jest schowany w sumie. Czy to nie ten poziom? Dobra, zobaczymy. Tam alarm się włączył, więc do typów iść nie możemy. Tu się wiatraki kręcą. Więc też teoretycznie wskoczyć nie możemy. Tu jest przycisk, ok. Który nam coś włączy. Aha, klapę, dobra. Klapę. O, i pokażę wam wtedy ten drugi sposób, który jest w sumie krótszy. Dobry do speedrunów na przykład. Tu sobie wychodzimy. I to nam chyba wiatraki wyłączy, tak. I teraz byśmy musieli znowu całą drogę tam przepłynąć. I znowu wejść na górę, a ja chcę spróbować ten drugi sposób. W sumie rzadko go robię, a ja w ogóle tu wyjdę? Uuu. A, to tu było. Dobra, wyjdę. Luz. Powiem wam, że bardzo dobrze idzie bez zapisów. Jestem aż zszokowany. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra, idziemy tu, do tych typów. Mamy nowych typów, też z pałkami, ale z karabinem jeszcze takim. Jeszcze będą ze strzelbą. Biegniemy se tędy. Teraz czekamy tutaj na tego typa. O, ale nie na pana. Spadaj na bambus. O, ale mi zarąbałeś. Ale się zemszczę na ciebie, ty się już przygotuj. O właśnie. I oni nam rozwalają szybę. Pięknie. Tak. Oni mogą też szybę rozwalać. O shit, ty tu możecie przychodzić. Ja pierdyle. O! Okej. Szybko. Tu jest gdzieś klapa. Tu. Dobra. Hop. I tu są nasze pistolety.
Dobra, jestem już. Już powróciłem. Dobra, mamy pistolety. Teraz się czuję o wiele bezpieczniej. No, teraz chodźcie. Tu nie idź. Aha. A tu się nie da, dobra. O ja pierdyle, ale skoczyłem. Nie no, to było naprawdę skok życia. <laughs> Dobra, akurat te poziomy nie są długie. Kiedyś były w sumie bardzo, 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 bardzo je lubiłem. Teraz aż tak dużo, aż tak bardzo za nimi nie przepadam. W sensie, nie, to było złe powiedzenie. Ja je lubię, ale już nie tak bardzo jak kiedyś, o tak. Ja pierdyle! Weź umieraj! Dziękuję, Boże. Co to było? Apteczkę oddał. O, i żółtą kartę. Tak więc, no jak widzicie, na razie grobowców było mało. W sumie jedyny grobowiec, taka krypta, nie wiem, ruiny, to był pierwszy poziom. Więc to niektórym ludziom się nie spodobało. Bo zamiast zbierać kluczy i jakieś dźwigni przeciągać, to mamy przyciski i karty magnetyczne. To nam wyłączy alarm chyba. Tak. Czekajcie. Okej, jestem. Więc niektórym to się nie spodobało. Co prawda, mi to... Ja kiedyś uwielbiałem tą część. Bardziej niż jedynkę. Bo w jedynkę mało grałem, bo miałem błąd, jak mówiłem kiedyś. O, to też jest nowy ruch. W sensie taka animacja. O, shit! Turururururu. Turututum. Turururum. Okej. Więc kiedyś mi to w ogóle nie przeszkadzało. Teraz wolę właśnie jedynkę. Przez grobowce, no bo to w końcu jest Tomb Raider, nie? Tomb Raider. A skoro jest Tomb Raider, no to grobowce. Ale spokojnie, jeszcze będą krypty, grobowce, twierdze i co jeszcze? Jak to się nazywało? Nie krypty, twierdze, klasztory będą, o. Też, więc będzie fajnie. Ogólnie tu jest przejście, które nam się zamyka, bo tam jest ogólnie kawałek kolejnego levelu. I nam tu zamknęli. Więc kiedyś lubiłem bardziej te poziomy, teraz są też w porzo. Niektórzy je porównują, niektórym się nie podobają prawie w ogóle, bo niektórzy porównują je do, jak są w grach poziomy ze ściekami. Wiecie, o co chodzi? Że ścieki, no to zawsze się idzie, tylko idzie jakieś korytarze, nie korytarze. Ale ja tego nie porównuję w taki sposób. Mi się podobają, one są spoko.
Nie są najgorsze. Tu jakieś segrali. O, bo tu dwa poziomy w sumie będą na tej platformie. Platformie, jak to niektórzy mówią. Tu mamy wielkie łóżka. I tu gdzieś będzie broń i przycisk. Tu będzie chyba przycisk, nie? Tia, ale nie, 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 nie. My szukamy broni. O, tu jest harpunnik, to też jest nowa broń. Która nam się przyda na nurków. Tak, na nurków? Tak się mówi dobrze chyba. Bo można strzelać pod wodą. Jest prawie bezużyteczna na powierzchni. Prawie, bo nie mówię, że nie, bo można zabijać nią. O, tu jest to, na co czekałem. Mamy pistolety automatyczne nasze. Więc jest prawie bezużyteczna na powierzchni, ale w wodzie się bardzo przydaje. Dobra. Tu jest kolejna czasówka. Pstryk. Więc od razu lecim. Hop. Hop. I hop. Dobra. Tu trzeba tyłem zjechać. Okej. Bo tu jest przepaść. I tu są ognie, nie wiem co to jest, jakaś wielka kuchenka. I po prostu musimy sobie klocuszka tam przestawić. Tylko teraz czy ja to zrobię dobrze? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, to sobie popchnę. Trochę przesuwania będzie. Ale nie będzie aż tak źle. Więc poziomy tutaj na tym. I już potem mamy nowy strój po tych dwóch poziomach. To są już dwa ostatnie poziomy, w którym jesteśmy w klasycznym. Nie, jeszcze będą na końcu chyba trzy poziomy. Tak, trzy poziomy na końcu będą jeszcze w klasycznym stroju. I teraz mogę raz do przodu i potem raz pociągnąć, dobra. W sumie można to nawet przejść jakoś po środku i trochę nam życia zabierze, ale ja nie chcę ryzykować z taką małą ilością zapisów. Okej, ja wolę nie ryzykować. Okej. Hop. Ja się zastanawiam, czy coś miałem powiedzieć. Czasówkę, znaczy tą ciekawostkę powiedziałem. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, bo zapomniałem sobie sprawdzić, ale z tego co pamiętam. Najwyżej przygotuję troszkę jeszcze na kolejny poziom. O, idzie.
Ja pierdyle, jeszcze bym musiałeś pacnąć, nie? Dobra, mamy czerwoną kartę. I sekret jest tu. Tak, to jest srebrny smoczek, on po prostu trzeba wejść sobie na górę. Po drabince. O Jezus, okej. Kamera zwariowała. Wow, jak Lara idzie ładnie po tej drabince. O wow. Ale cool. O, i jesteśmy na samej górze, na platformie wiertniczej. O. Pyk. No i gitarka. Niestety nie ma żadnej wody i w ogóle, a w ogóle wyobraźcie sobie, jakby był remake pełny dwójki, nie tylko demo. Fanowskie. Jak tu pięknie mogłoby to wyglądać dzisiejszą grafiką. Tam jakieś słońce, tam takie piękne morze całe, nie? To by było coś. Ale to tylko marzenia. Może kiedyś się spełnią. Oby. Dobra, i trafiamy tu. Znowu. Takie kółko w sumie zrobiliśmy. Ile mam amunicji? O, możemy poużywać. Troszkę przeciwników będzie. O, czekajcie, bo tu nie ma... O. Szyby muszę rozwalić, no ba. I idziemy na lewo. Teraz. O Jezus! Aha. Uhuhuhu. Jest tu ktoś jeszcze? Okej. Mam nadzieję, że ty... Okej, zostawiłeś tak, że nie... W ogóle głowę masz w beczce. <laughs> Spoko. Dał nam amunicję do Uzi, której jeszcze nie mamy. Znaczy Uzi nie mamy. Nie, amunicję mamy. <laughs> I tu dajemy tą kartę sobie. Już powoli końcóweczka. Znaczy jeszcze nie, no jeszcze będzie troszkę, ale to już niedługo. Tu mamy typa ze strzelbą, więc trzeba uważać, bo jak on zawali nam ze strzelby... O Jezus! Dobra. Leżysz. Flary. Apteczka. Znowu ten alarm działa, on jest denerwujący, nie powiem. Ale dobra. O, i mamy tam taki basen, jakby basenik z wodą. Musimy się tam dostać ogólnie. Musimy sobie go napełnić wodą. Ale więc, żeby to zrobić, musimy sobie bloczka przesunąć. Klocuszka.
Dobra. Hop. Może się uda bez zapisów przejść. Bo tak się zastanawiam, czy jeszcze będą jakieś takie trudne skoki. No nie, jeszcze będzie sporo przeciwników, jak to w dwójce. Naprawdę, dwójka jest tak pod akcję, pod walkę zrobiona. W sensie, no, że się więcej dzieje. To też nie jest jakieś aż tak dobre, według mnie. Mogłoby być tych przeciwników trochę mniej. Bo jednak zawsze Tomb Raider to w sumie był gra o eksploracji i dodatek to jest walczenie, walka, bitwy. No może bitwy nie, bez przesady. Ale walka to jest w sumie taki dodatek, że to się walczy, no od czasu do czasu, a nie w tym. Przez większą ilość gry. No może nie, no aż większa to nie tutaj, ale no dużo tego jest, o wiele więcej niż w jedynce. Dlatego wolę jedynkę też, ale lubię za lokację, za muzyczkę, fajna jest tak ta część. I teraz tak, przeciągamy tą dźwignię i naleje nam się tam woda. Bo tu są dwa baseny, w jednym nam się nalała, a z tego drugiego się odpompowała. I my musimy nalać sobie tamten basen. Tylko że żeby to <laughs> zrobić, musimy mieć kartę tu. Bo nie przejdziemy, no bo przepłyniemy przez basen. Czekajcie. Okej. Bo teraz przepłyniemy, tam pociągniemy dźwignię, ale żeby się... No właśnie, no. <laughs> Nie wiem, czy rozumiecie, no. Ciężko to wytłumaczyć. Potrzebujemy po prostu mieć zieloną kartę. Bo tak nie damy rady. I musimy przeskoczyć tu. Tu, okej. To nam klapę otworzy. Teraz musimy się cofnąć. I o to chodzi, bo jakbyśmy znowu przeciągnęli tam dźwignię, to to by się odpompowało, ale tam by się napompowało, ale byśmy nie przeszli. Bo tu by było pusto. No. Skomplikowane. <laughs> Chyba do zrozumienia jest moje mówienie. Ale nie wiem. Nieważne. Idziemy dalej. <laughs> Okej. I teraz tu. Dobra, i teraz trafiamy tutaj, gdzie są... To jest to pomieszczenie tak, gdzie będą nurki. Znaczy te. Nurki? Nurkowie. Nurki. Tak. I tam na dole jest sekret złoty. Nawet jest na widoku, mogliby go trochę ukryć, ale dobra. O, już strzelają do mnie. Tak, przeciwnicy pod wodą też ich chyba nie było. Rozwalę też. Nie, nie rozwalę stąd. Dobra, spróbuję skoczyć do nich.
Siema, bitch. Au, au, nie strzelaj we mnie. Apteczkę wezmę. Zobaczymy, co nam dadzą w nagrodę. Strzelają we mnie, no. Umarłeś? Umarłeś, dobra. Jeszcze ktoś do mnie strzela. O, Uzi nam dali. Dobra, tu idą kolejni przeciwnicy. Dobra. Uzi nam dali, jaki cool i chyba dużo amunicji. Dobra, pokaż, ile mamy do tego. 200, a tutaj? 800, o kurde, dobra, to idziemy. A to tamten strzela we mnie. Dobra, leżysz. Teraz trzeba iść tam, gdzie jest drabinka za jednym filarem. Chyba w tamtą stronę. Dobra. Mam nadzieję, że jakiś ten długi odcinek aż tak nie wyszedł. Bo jeszcze będzie filmik przecież początkowy. Nie, myślę, że będzie git. Ten drugi myślę, że też pójdzie na jeden odcinek. Bo myślę, że one długie nie są. Następny myślę, że też na jeden. Może dopiero... Czekaj, który to będzie? Czekajcie, który to będzie level? Ten, nie z tego. Raz, dwa. No to trzeci level po tym może będzie na dwie części. Nie wiem, jak mi tam zejdzie, bo on dość długi jest. Tam już się zaczynają te trzy poziomy takie podwodne, czyli Wreck of the Maria Doria, nie Offshore Rig, co to jest? Living Quarters i The Deck to już są dość spore levele. A potem jest jeszcze dłużej w Tybecie. Ale Tybet to moje ulubione poziomy. Uwielbiam je tak bardzo, tam będzie dużo grobowców, krypt i tak dalej, to jest spoko. I Lara będzie miała kurteczkę. O, shotguna dał. 12, no dobra. To dawaj Uzi jednak. Nie to, Uzi. Łobym zleciał, nie byłoby fajnie. Ten tak tam stoi, zobaczcie jaki laluś. Zaraz nie będzie ci tak. Nie będziesz taki wyluzowany. Chociaż Lara ci wyluzuje język. Pyk. I git. Zostawiłeś coś? Nie. I tutaj jest zielona karta. I teraz wystarczy, że się wrócimy. Dobra. Tu hop. I tu hop. I tutaj. No dobra. I teraz wracamy sobie górą.
Niestety Lara tu sprintować nie może, więc będziemy skakać. Ale to nie szkodzi. Już w trójce będzie sprintowanie. A coś jestem tak, powiem wam, średnio nastawiony na trójkę. W sensie nie mogę się jej doczekać, bo są poziomy takie, które uwielbiam. Już będzie grafika taka już bardziej rozbudowana, nie wiem, no lekko będzie polepszona już. Lara, nieważne po czym, nie będzie taki sam dźwięk łażenia po wszystkim. Bo to jak łazisz się po śniegu, po blaszce czy po ziemi, to zawsze jest taki sam dźwięk, tam już będzie inaczej. Już Lara będzie sprint w ogóle, ale tam są tak rozbudowane poziomy, tak tam będę pewnie błądzić. Sekrety są tak ukryte, naprawdę tam są sekrety tak schowane niektóre. Ale i tak będzie fajnie. <clears throat> A, dobra. I teraz mamy to. I teraz musimy sobie przeciągnąć znowu tą dźwignię. Ok. I teraz tam nam się napompowało. O. Hop. No dobra. I teraz sobie tu płyniemy. I tu zaraz będzie koniec levelu. Wszystko mamy? Mamy wszystkie sekrety. Nie mamy, mamy, dobra. Bo były Uzi. Pyk. To płyniemy tutaj. Wychodzimy i tu będzie koniec. No. No. I pięknie. Co my tu mamy? 22 minuty, no prawie 23, to luz. 3 sekrety, 20 zabitych, 470 zużytej amunicji, 410 uderzeń, dwie duże apteczki, nie, ja chyba jedną dużą wziąłem i dwie małe. Tak. I 2,63 km. Luz. Udało się znowu bez zapisów, jestem dumny. Kolejny zapis, czyli kolejny poziom. Diving Area. Ale to już oczywiście sobie przejdziemy w następnym odcinku. Ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, wszystko co najlepsze. No i do zobaczenia w następnych. Pa pa!